Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszelkie choroby i wszelkie słabości. Tych to 12 wysłał Jezus, dając im następujące wskazania. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie. Świętujemy dziesięciolecie wspólnoty Lew Judy z wielką radością, że mamy pełny kościół. Jesteśmy wypełnieni w taki sposób, że są miejsca też z tyłu pozajmowane. To jest błogosławieństwo, że po 10 latach możemy powiedzieć, wspólnota żyje, właśnie kończy seminarium, rozwija się. Wielkie dziękczynienie. Z drugiej strony, tak jak mamy różne jubileusze i świętujemy w naszych rodzinach, to każdy jubileusz to jest bardzo konkretna historia, nie tylko historia wspólnoty, ale historia każdego z was. Różne rzeczy, które w tym czasie przeżyliście jako osoby ze wspólnoty, to są wydarzenia, którymi żyje i żyła wspólnota. Ktoś umiera, żyje tym wspólnota. Uczestniczy w cierpieniu jednej osoby. A przecież tych wydarzeń trudnych z waszych rodzin przez te 10 lat trochę było. Ja mogłem tylko w niektórych uczestniczyć przez te 1,5 roku, kiedy jesteśmy razem.
Dołączyliście w różnych momentach do grupy, w różnych momentach do wspólnoty, tworząc jej historię. Tak jak ksiądz Andrzej, który zmaga się z różnymi sprawami budowlanymi u siebie i część osób ze wspólnoty tym żyje. Tak jak żyjemy, bo komuś coś się stało w pracy i żyjemy tym, komuś znowu ktoś choruje i żyjemy tym. Czasami nie jest tak, że wie o tym cała wspólnota, ale wiedzą te wspólnoty domowe, w których się dzielimy naszymi bólami. Tam możemy o tym opowiedzieć. I to jest bogactwo. Każdy z nas jest bogactwem wspólnoty Lew Judy. Każdy z nas. Wspólnota to jest człowiek. To jesteś ty. I dzisiaj, kiedy będą też dochodziły nowe osoby do wspólnoty, żeby tworzyć od dzisiaj dalej historię. Historię łaski, działania Bożego, ale przede wszystkim współpracy z Duchem Świętym i przyprowadzania człowieka do Pana Boga, aby każdy z nas mógł powiedzieć, że moim Panem jest Jezus, że Jemu oddałem swoje życie i za Nim chcę iść. Po to jest wspólnota. My się razem wzmacniamy we wspólnocie, żeby przez różne sytuacje przechodzić i na nowo wybierać Jezusa. Bo to, że się w różnych momentach gubimy, to jest normalne. Gdy patrzymy na apostołów, u nich jest dokładnie tak samo. Dzisiaj ta Ewangelia, do której zaraz nawiążę, mówi o zmaganiu się też apostołów. Jezus, który rozwiązuje kolejną i kolejną sytuację, powołując ich dalej, czyli przenosząc ich oczy, żeby patrzyli do przodu. Więc z jednej strony świętujemy historię i podsumowujemy ją w jakiś sposób, a z drugiej strony oczy do przodu i to jest po seminarium, idziemy dalej, żeby w Duchu Świętym ewangelizować, żeby obudzić w nas na nowo entuzjazm ewangelizacji, entuzjazm Boga, który jest radością, bo tę radość gdzieś nam na różne sposoby życie i zmagania, które mamy, no bo odbiera nam to nasze życie. Różne okoliczności sprawiają, że byśmy najchętniej czasami już się położyli i nie wstawali, bo upadek pod krzyżem był tak ciężki, że już się nie chce wstawać. Ale na szczęście jest wspólnota, jest najpierw rodzina, ale też wspólnota, a czasem jakaś jedna przyjaźń ze wspólnoty, jedna relacja szczególna we wspólnocie, bo wspólnota raczej nie pomaga w taki sposób, że teraz nagle wszyscy razem pomogą ci wstać.
Ale przez to, że budujesz konkretne relacje, przez to, że są te wspólnoty mniejsze i potem jeszcze przyjaźnie się tworzą, przyjaźnie z ludźmi wierzącymi, z ludźmi, którzy oddali życie Jezusowi, tak jak każdy z nas, i kochają Go, i akurat w tym momencie mają siłę, żeby cię podnieść do góry. I za to chcemy Bogu dziękować, że nieustannie jest ktoś, kto nas podnosi. 10 lat błogosławieństwa. Jak 10 lat temu ksiądz Piotr miał gdzieś tę w sercu iskrę Bożą, żeby powstała wspólnota. Iskrę z natchnienia Ducha Świętego, żeby powstało dobro, które gromadzi ludzi i daje ludziom, daje nam wzrastanie w Panu. I różne wydarzenia, różne, czy to forum, czy to wyjazdy do Medjugorje, to są takie duże wydarzenia, które były, ale było dużo też mniejszych. I te wszystkie rzeczy dobre, które się działy, one za każdym razem są, żeby zagarniać nowe osoby i żeby ktoś znowu po takim doświadczeniu chciał przyjść i zrobić seminarium, i wejść do wspólnoty, i odnowić przymierze, i wejść znowu. I to jest coś, gdzie sobie nawzajem pomagamy. Dla niektórych wspólnota jest etapem życia, niektórzy są od początku, niektórzy przez chwilę. To jest tak jak w różnych społecznościach, gdzie jesteśmy, jak i w rodzinie tak bywa, że niektórzy do rodziny dołączają, potem z jakiegoś powodu odchodzą. Różne to są powody. Czasem śmierć, a czasem grzech. Różne powody, że coś się rozsypuje, bo wspólnota ma to do siebie, że z jednej strony jesteśmy dla siebie nawzajem wielkim błogosławieństwem. Jesteśmy jak Cyrenejczyk, który pomaga nieść krzyż jeden drugiemu, a z drugiej strony jesteśmy dla siebie nawzajem krzyżem. I nieraz jest tak, że doświadczamy tego we wspólnocie, że ktoś nam ciąży, że dokłada ciężaru. To jest normalne. To gdyby ktoś miał myśli, że może to się zmieni, to popatrzmy na grono apostołów, żeby zobaczyć, to się nie zmieni. Na tym polega wspólnota, że jesteśmy dla siebie błogosławieństwem i jesteśmy dla siebie nawzajem krzyżem. Tak jak w małżeństwie. Jesteście dla siebie nawzajem miłością i błogosławieństwem i jesteście dla siebie nawzajem krzyżem. Tak jak w rodzicielstwie wasze dzieci czy wasze wnuki Są dla was jednocześnie i błogosławieństwem, i szczęściem, ale też i powodem cierpienia i krzyżem. I odkrywamy dzięki temu, że miłość się przez krzyż realizuje i Bóg nas tak formuje, żebyśmy w każdej sytuacji, w każdym momencie mówili: Boże, dzięki Ci. Dzięki Ci, że jesteś dobry, że nas prowadzisz w taki sposób, żebyśmy łączyli w krzyżu zbawienie, przez krzyż do życia. I to się dzieje dzięki wspólnocie. Za to, gdzie byliśmy krzyżem dla innych osób ze wspólnoty, warto powiedzieć dzisiaj przepraszam Panu Bogu. Za to, gdzie byliśmy dla innych i inni byli dla nas błogosławieństwem, Cyrenejczykiem, tymi, którzy pomagali iść do przodu, wstawać i nie zniechęcać się, odzyskiwać siły i uśmiech. Trzeba podziękować za to, że to się dzieje. Tak jak w Medjugorje wchodziliśmy nieraz na górę, jeden drugiemu pomaga. Jeden drugiego nawet na chwilkę poda rękę i się okazuje, to mi było potrzebne. A innym razem było potrzebne, żeby mi ktoś nie pomógł, bo dzięki temu doświadczyłem, że coś mogę w życiu. To jest wspólnotowość, to jest łaska, której doświadczamy razem. I po tych różnych zmaganiach to, że jesteśmy dzisiaj w takim gronie, wypełniając cały Kościół, zobaczcie, jaki to jest dar Boży. Może w niektórych, którzy są już długo we wspólnocie, rodzi się, ale dlaczego jesteśmy w takiej grupie, a nie innej, a niektórzy byli, odeszli. Patrzymy na grono apostołów. Jest to samo. To jest to samo. Tam też niektórzy odeszli, niektórzy się zawahali, potem wrócili, a ostatecznie na zesłaniu Ducha Świętego już 150 osób. Już nie 12, nie 72, już 150, a za chwilę jeszcze więcej. I to jest błogosławieństwo i dar Boży, że możemy siać i jesteśmy w tym wszystkim wolni. Mamy serce wolne, żeby Bogu służyć tu czy tam. Niech każdy buduje Kościół tak, jak go Duch prowadzi. Zobaczcie, w dzisiejszej Ewangelii mamy taką sytuację, że Jezus, widząc tłumy, zlitował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Czasem słyszymy coś takiego, może gdzieś tam słyszymy, bo no tak funkcjonuje Kościół, tak funkcjonują wspólnoty, że ktoś tam nam powie, a czemu wy tutaj na ten Mierzyn chodzicie? A nie możecie gdzieś tutaj w parafii, czy To tak nie wygląda. Kto doświadczył wspólnoty, doświadczył w jakimś miejscu spotkania z Bogiem, ten tam chce się rozwijać. To jest tak, jak mamy różne kuchnie, mamy różne restauracje, ale różne kuchnie nawet w domu. To jedna kuchnia nam smakuje, a inna nie smakuje. A to i to jedzenie, to i to polskie, tu i tu polska kucharka czy polski kucharz. A jedno smakuje, a inne nie. Te same artykuły, inaczej przyprawione. A czemu nam smakuje najlepiej sernik od mamy? Albo coś innego, co macie z domu. Dlaczego tak jest? Bo jesteśmy przyzwyczajeni do jakiegoś smaku. Coś nam posmakowało i za tym chcemy iść. I wam konkretnie tutaj posmakowała modlitwa, która jest związana ze wspólnotą Lew Judy. Wam posmakowało słowo księdza Piotra, jego książka, formacja, w którą zapraszał. Posmakowało w taki sposób, że widzę w tym swój rozwój, że widzę w tym dobro i ja tu chcę być. Co nie znaczy, że mówię, gdzie indziej nie mogę. Mogę, ale tu jest coś uprzywilejowanego dla twojego serca, dla twojego smaku duchowego. Tak jak księża wracają do seminarium i tam chcą się pomodlić i chcą tam być, bo tam doświadczyli czegoś ważnego. Tak dla was to jest to miejsce, ten kościół, ta wspólnota, ci ludzie, ta modlitwa razem, która daje smak. I Pan Jezus pokazuje, że no właśnie problem jest w tym, że są owce, które chodzą do synagogi, czyli chodzą dzisiaj do kościoła, ale nie mają pasterza. To znaczy są karmione w taki sposób, że nie mają smaku. My to dobrze znamy. Znamy stołówki takie, prawda? Że czasami jest jedzenie, ale lepiej tego mielonego nie jeść. I tak też wiemy, że są rzeczy, które funkcjonują w kościele. Lepiej tam do spowiedzi nie iść. Albo ja mogę pójść, ale gdybym miał osobę, którą od roku albo od dwóch walczę o nią i modlę się, żeby poszła do spowiedzi po 30 czy po 20 latach. I wtedy szukasz tego najlepszego kucharza, co do którego masz pewność, że on na końcu nie zniszczy roboty, którą tak długo, mozolnie w Duchu Świętym pracujesz nad tą osobą. I to jest, i wiesz, że to miejsce, ty wiesz o tym, jest tutaj.
Że tutaj ten, kto was spowiada we wspólnocie, wie, że to jest to miejsce, gdzie sam doświadczyłem Boga i tę osobę kolejną mogę przyprowadzić. Owce, które odkryły pasterza, przychodzą do Jezusa i odkryły pasterza. Jezus ich nie odsyła i mówi, w synagogach macie tam swoich kapłanów. Chce, żeby owca miała pasterza. Potrzebujemy pasterzy, potrzebujemy pasterza, pasterza wspólnoty. W odpowiedzi na to Pan Jezus mówi apostołom, że potrzeba powołań. Mówi, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Czy tu chodzi o powołania na zasadzie ilości? Zobaczcie, jak to czytamy. Jak czytamy to słowo. Najpierw mówi, są porzuceni, owce nie mające pasterza. A potem Jezus mówi do uczniów, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Mało jest tych, którzy mają smak. Mało jest tych, którzy są tak zaangażowani, że tworzą wspólnoty, że w pewnym momencie się nie przestraszą czegoś, że idą dalej w ufności. I o to mówi, proście więc Pana żniwa. To nie znaczy, że mało to będzie jakość. Ani mało, ani dużo nie świadczy o jakości. Jakość to jest człowiek. Tak jak ty jesteś jakością wspólnoty Lew Judy. Twoja modlitwa, twoje serce, twoje codzienne zmaganie, osobista twoja modlitwa, twoje dobre serce, otwarte ręce. Ty jesteś jakością wspólnoty Lew Judy. I dlatego, że ta jakość czasami trochę upada, to jesteśmy jednocześnie i błogosławieństwem i krzyżem. To jest nasze serce. A z pasterzami jest tak samo. Jezus mówi, brakuje robotników. Brakuje tych, którzy będą pasterzami. I potem daje uczniom 12 konkretne wskazania, co mają robić. Czyli posyła ich do czegoś nowego albo posyła ich na nowo. I ta grupa, jak powiedziałem, się potem rozszerza. 72, 150 i coraz więcej, w różne miejsca. I to jest też powołanie dla nas. Teraz jesteśmy bezpośrednio po modlitwie o wylanie darów Ducha Świętego. To jest nowe posłanie każdego z nas we wspólnocie. Ożywienie, być może do tych samych rzeczy, ale na nowo w mocy Ducha, bo gdzieś oklapliśmy, osłabliśmy, jesteśmy gdzieś może mniej chętni, to trzeba ożywić na nowo.
A może tak, że trzeba podjąć nowe rzeczy. I Bóg chce, żebyśmy te nowe rzeczy podjęli. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby jubileusz poszedł właśnie w tych kierunkach. Dziękuję i przepraszam, historia, ale przede wszystkim oczy do przodu. Oczy na Jezusa w Duchu Świętym i niezależnie od tego, co było historią, to jesteśmy powołani jako Lew Judy do niesamowitych i wielkich rzeczy, bo Bóg wybrał tę wspólnotę, wybrał każdego z was. Apostołowie, gdyby zaczęli się oglądać tylko na historię, to w pewnym momencie przy Pięćdziesiątnicy powiedzieliby: nie zdaliśmy egzaminu, Bóg się na pewno na nas pogniewał, wszystko nie tak, uciekliśmy, oskarżają nas, oskarżają tak, że już po prostu się nie pozbieramy z tego. Ale oni na to wszystko nie patrzą. Tylko jeszcze jeden z nas zdradził, jeden z nas się zaparł i to miał być lider i w ogóle. I to wszystko razem, gdyby patrzyli na historię, to się idzie tylko załamać. A Jezus nie przestaje im ufać. Każdemu właśnie, kto jest tutaj teraz z nami w kaplicy, w tym kościele, tutaj jak tworzymy wspólnotę. Bóg każdemu z nas ufa w sposób nieskończony i posyła Ducha, żeby działać w mocy. Każdemu, kto jest i w prezbiterium, i każdemu, kto jest w kościele. Bóg nam ufa. I to tę misję, powołanie dalej, żeby iść i głosić, mamy na nowo odczytać, odczytywać we wspólnocie i iść, żeby głosić moc Bożą. Amen.